Otóż nie. Jest bardzo, bardzo mała szansa, żebym w ciągu roku zrobił tak duży postęp, żeby wbić aż tytuł arcymistrza, ale jestem przekonany, że w tym roku uda mi się do tegoż tytułu zbliżyć. No i w tym nagraniu opowiem Wam, co musi się zadzieć, co muszę zmienić i ogólnie jakie mam plany z punktu widzenia mojej kariery zawodniczej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Więc na początek parę przykładów. Pierwszym przykładem jest Hans Moke Niemann, który naprawdę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zrobił ogromne, ogromne postępy. No i to jest taka postać, którą rzeczywiście można się inspirować. Zobaczcie, że tutaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w każdym miesiącu grał co najmniej jeden turniej, a najczęściej trzy albo cztery. I podliczyłem, w sumie okazuje się, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozegrał dwieście sześćdziesiąt partii klasycznych. Dla porównania, ja tak średnio rocznie grywam sześćdziesiąt siedemdziesiąt, sześćdziesiąt siedemdziesiąt, gdzie te siedemdziesiąt to już jest rzeczywiście dużo. A ten w rok ciachnął dwieście sześćdziesiąt i to oczywiście pozwoliło mu zrobić naprawdę duży postęp. W grudniu dwa dwadzieścia był silnym mistrzem międzynarodowym dwa czterysta siedemdziesiąt osiem i na koniec roku wbił już dwa sześćset czterdzieści pięć. Tam wleciał nawet do top sto na świecie. Także naprawdę duży, duży postęp. To sto oczek może nie, czy sto pięćdziesiąt oczek nie robi aż takiego dużego wrażenia, no przecież jakieś tam dzieciaczki to robią i sześćset oczek w rok. Natomiast na tym poziomie zdobywanie mm, punktów rankingowych jest naprawdę bardzo, bardzo trudne. No i on właśnie grał dużo, trenował dużo, no i efekty tego były zacne. Drugim fajnym przykładem jest aktualnie najmłodszy arcymistrz na świecie, rekordzista, wbił tytuł w wieku dwunastu lat, pięciu miesięcy, czy tam czterech miesięcy i dwudziestu pięciu dni, coś takiego. No i też zobaczcie, że tutaj dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok miał bardzo, mm, bardzo obfitujący w turnieje, choć nie mógł grać aż tak dużo jak Hans z powodu takiego, że ma dwanaście lat i musi na turnieje jeździć z rodzicami. No i widocznie rodzice nie mieli aż tyle czasu, choć naprawdę dużo tutaj wypraw było. W sumie młody rozegrał sto dwadzieścia cztery partie, więc dwa razy mniej niż Hans, ale bardzo dużo i tak. Tym bardziej, że te turnieje w większości były silne, bo w większości grał po prostu kołówki arcymistrzowskie, więc spotykał się z zawodnikami na wysokim poziomie. No i to pozwoliło mu wbić od Zobaczcie, grudzień dwa dwadzieścia, ranking dwa trzysta trzydzieści osiem, więc nawet niższy niż mój obecny. No i dobił do dwa pięćset siedemnaście w mniej niż rok. No oczywiście ja tak utalentowany jak ten delikwent nie jestem, ale to daje fajną perspektywę, że da się przy odpowiedniej oczywiście ilości treningu i przy odpowiednio dużej ilości turniejów. No i teraz zobaczmy mnie. U mnie to tak pięknie nie wygląda. Tak jak widzicie, pierwsze trzy miesiące roku nic nie grałem, później zagrałem dwie partie w lidze, później znowu przez miesiąc nie grałem. No i tutaj nadszedł moment kulminacyjny, gdzie już stwierdziłem, starczy tego dobrego, trzeba odpalić się. I właśnie w maju, no ale tu został podliczony na czerwiec, zagrałem turniej, no i później w lipcu zagrałem dwa turnieje w Serbii, jeden w Czechach, później w sierpniu kolejne dwa turnieje, we wrześniu jeden turniej zagrałem i tutaj rzeczywiście zacząłem grać, no i się pojawił solidny progres. No i teraz to po dwóch, trzech latach telepania się na tym w, w okolicach dwa dwieście sześćdziesiąt, dwa trzysta z groszami, no to wresz-, wreszcie się przebiłem na to dwa czterysta, no i tutaj postęp jest taki zauważalny i ja też sam po sobie widzę, że lepiej mi się gra i coraz lepsi zawodnicy wydają mi się słabi. No i teraz w tym kontekście, jakie tutaj jest podliczenie, ja w tym roku, znaczy kurde, w poprzednim roku rozegrałem partii siedemdziesiąt cztery i to było dużo. W sensie zazwyczaj gra, grałem tych partii pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Więc punkt pierwszy planów na ten rok jest to grać więcej. Ile konkretnie chciałbym zagrać? Myślę, że optymistycznym scenariuszem jest, że uda mi się grać jeden dwa turnieje w miesiącu ze średnią półtora turnieja w miesiącu, no bo niestety no, nie w każdy miesiąc mogę sobie pozwolić, żeby tam jeździć, tak jeździć, szczególnie jeżeli są jakieś ważne rozgrywki do komentowania. Natomiast jeżeli udałoby mi się tyle zagrać, co powiedziałem, to byłoby to w sumie sto sześćdziesiąt dwie partie, więc ponad dwa razy więcej niż w poprzednim roku i w poprzednich latach ogólnie rzecz ujmując. I to wbrew pozorom jest bardzo, bardzo ważne, no bo im więcej rozegranych partii, tym więcej zebranych doświadczeń, tym większy postęp. To myślę, że jest dosyć oczywiste. No i rozegranie dwukrotnie większej ilości tych partii, no to jest dwa razy więcej doświadczenia, więc ten progres będzie jeszcze bardziej zauważalny. No a teraz jestem na takim etapie, że dzięki Wam, widzom, mogę sobie pozwolić na to, żeby więcej pojeździć. No tutaj wiadomo, te covidowe harce trochę psują zabawę, bo każdy turniej tak de facto staje pod znakiem zapytania, czy on rzeczywiście się odbędzie, ale powiedzmy, że już te, już organizatorzy raczej wracają na normalne tory, tych turniejów jest coraz więcej, także myślę, że będzie taka możliwość, żebym tyle turniejów zagrał, no i ogólnie będę się starał, wiadomo. Punkt drugi, myślę, że dosyć oczywisty, trenować więcej, chociaż łatwo powiedzieć, a ciężej zrobić, plus też łatwo ten czas zmarnować, więc na co będę starał się stawiać w tym roku. Coś, co bardzo dużo mi dało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, było to rozszerzanie repertuaru debiutowego. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj myślę, że szczególnie amatorzy mają marne pojęcie, co dokładnie wprowadzanie nowych debiutów daje. Przede wszystkim jest to oczywiście zaskoczenie dla przeciwników, którym ciężej jest się na ciebie przygotować, a co za tym idzie, na starcie partii masz łatwiejszy punkt wyjścia do gry środkowej czy nawet do końcówki, no bo zdobędziesz przewagę na zegarze, później przeciwnik finalnie na niedoczasie się pomyli. Więc wprowadzanie tych nowych debiutów bardzo mi pod tym względem, pod tym względem pomogło, że przeciwnikom znacznie ciężej było się przygotować, a po drugie przygotowywanie tych nowych wariantów, nowych pozycji, analizowanie tych pozycji też dużo mi dało pod takim względem zrozumienia szachów, czyli wiadomo, nowe idee wpadają do głowy, nowe typowe plany gry wpadają do głowy i tak dalej, i tak dalej, więc nawet jeżeli toczka w toczkę mi nie siądzie, taka pozycja jak mam przygotowaną przed partią, no to już znam więcej planów gry, więcej jakichś typowych miejsc, gdzie się można pomylić, gdzie ja się mogę pomylić, gdzie przeciwnik się może pomylić i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się też, że znacznie agresywniejsze szachy w tym roku zacząłem grać, co no, lepiej, lepiej, żeby nie przesadzać, ale to też spory plusik, tak mi się wydaje. Ciężej przeciwnikom było, było ze mną w jakiś sposób walczyć, także pod tym względem bardzo fajnie. I druga kwestia, na którą mi parę osób zwróciło uwagę, bo to jest też kolejny plus jeżdżenia po turniejach, że jadę na turniej, gram partię, po partii siądę sobie, poanalizuję z przeciwnikiem, pogadam z przeciwnikiem, czy na turnieju też spotkam jakichś znajomych, poznam jakichś nowych znajomych, a to zawsze jest jakaś wymiana doświadczeń, wpadają nowe pomysły do głowy.
I tak właśnie kilka osób mi zwróciło uwagę, że takie suche liczenie wariantów poprzez trening taki, że rozwiązujemy zadania typu mat w iluś tam ruchach, czy takie wiecie, forsowne, typowo obliczeniowe. Tego typu zadania są bardzo dobre dla początkujących czy dla zaawansowanych amatorów, żeby rzeczywiście te motywy załapać, żeby to widzieć. Natomiast od pewnego poziomu takie zadania dają coraz to, coraz to mniej, z powodu takiego, że no w partiach jednak rzadko zdarza się sytuacja, gdzie trzeba dokładnie toczka w toczkę wyliczyć, w jaki sposób zamatować tego króla. Jednak w zdecydowanej większości przypadków jest coś takiego, że mam zwykłą pozycję, mam jeden plan gry dostępny, drugi, trzeci, no i muszę tam wybrać, policzyć warianty, nie takie forsowne, że tam ciach, ciach, mat, tylko się tak bardziej ogólnie zastanowić. I właśnie dobrze by było stawiać na takie bardziej praktyczne zadania, to takie mi przygotowuje trener i mnie nimi męczy. A też są różne książki właśnie stawiające na takie praktyczne zadania, więc ona na przykład teraz cały czas męczę tę książkę Wojtka Morandy. Naprawdę jest ciężka i wielokrotnie już odpuszczałem, ale pomału, pomału przez nią przebrnę. A tam właśnie są takie fajne, bardzo praktyczne zadania. Nie taka typowa obliczeniówka właśnie, że ciach, ciach, mat, tylko tak trzeba trochę finezji tam dorzucić. No i też nigdy nie wiesz do końca, czy to jest zadanie na znalezienie właśnie konkretnego, forsownego wariantu, czy jest to zadanie na znalezienie planu gry, czyli tak jak to typowo w szachach. Nigdy nie wiesz, czego się spodziewać, więc to i to. Bardzo mi się podoba to, że w poprzednim roku udawało mi się codziennie, praktycznie codziennie przysiąść nad tymi szachami. Takie dwie trzy godzinki to było minimum, czasem nawet znacznie więcej. Także pod tym względem bardzo spoko. Z tym, że mam parę kłopotów, nad którymi właśnie też chciałbym po- popracować w tym roku. Więc tutaj właśnie dopisałem te kwestie. I tutaj jest ciekawa sprawa, tak zacznę od końca, bo dwa lata temu tak pomalutku zacząłem zamieniać się w pulpeta i tak w pewnym momencie zrozumiałem, że trzeba się wziąć za siebie i tam właśnie zacząłem, jak mieszkałem na, mieszkałem na Romantycznej w Lublinie, a później na Muzycznej, no to chodziłem na siłownię i to tak naprawdę bez zmiłowania trzy razy w tygodniu zawsze na siłowni byłem, tylko w pewnym momencie jak się przeprowadziłem, bo urządzałem mieszkanie, no to miałem wtedy, jeszcze wtedy były te polchampsy, miałem wtedy ty, tyle na głowie, że przestałem chodzić, jeszcze tam w międzyczasie zamykali, otwierali te siłownie i tak dalej. No i właśnie jak w pewnym momencie przestałem chodzić, tak do tej pory nie wróciłem. Nie powiem, że nie, tam na chacie sobie trochę ćwiczę, ale nie jest to tak regularne i tak porządne, jak chciałbym, żeby to było, także na pewno tutaj nad tym będę musiał popracować. Dieta też mi się przez te same czynniki rozjechała i to bardzo mocno i znowu zacząłem się zaokrąglać, także z doświadczenia już wiem, że lepiej zapobiegać niż leczyć. No i punkt trzeci to jest ten sen. Naprawdę ze spaniem ostatnio mam niesamowity problem i bardzo mnie to wkurza, bo ja mam coś takiego, że jeżeli wcześnie wstanę, to znaczy dla mnie wcześnie to powiedzmy, nie wiem, jakaś siódma trzydzieści, ósma i tak do południa zrobię właśnie te dwie trzy godziny treningu, to już potem cały dzień mam fajny. Już potem sobie albo jeszcze więcej szachów zrobię, albo tam inne rzeczy, inne moje obowiązki ogarniam, ale jeżeli wstanę jakiś zmarnowany, że się po prostu nie wyśpię, albo wstanę jakoś późno i wtedy już naprawdę ciężko mi się jest zebrać za różne rzeczy i cały, cały mi się dzień wtedy rozjeżdża. I no, trening to akurat jest praktycznie zawsze zrobiony, no ale jeżeli tam wstanę sobie o dwunastej, no i zrobię te trzy czy cztery godziny treningu, no to już jest szesnasta, no a jeszcze mam masę innych obowiązków do ogarnięcia, no i wtedy po prostu tego dnia tego dnia mi brakuje. A, a z tym snem mam taki problem, że po pierwsze, czasem mam tak, że tyle rzeczy mam na głowie, czy tam jakieś problemy, nie problemy, ale też różnorakie pomysły, że po prostu nie mogę zasnąć najzwyczajniej w świecie. I tak leżę sobie, tak rozmyślam, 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 mi wpadnie jakiś pomysł na odcinek. No to wiem, że jak sobie nie zapiszę, to rano nie będę pamiętał. No to tam wstaję na telefonie, zapisuję. No i później znowu leżę, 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 coś mi się tam przypomni i tak dalej. Więc trochę za dużo rzeczy mam na głowie, to pierwsze. A po drugie trochę mam problem z takimi różnorakimi akcjami typu Speed Chess Championship, gdzie tam na przykład mecz się zaczyna o dwudziestej pierwszej czy dwudziestej drugiej, no to szkoda nie skomentować, no ale znowu jak to komentowanie kończę o pierwszej czy drugiej w nocy, jeszcze jestem nabuzowany, no to tym bardziej zasnąć nie mogę i no i później mi się właśnie ten sen rozjeżdża, kolejnego dnia jestem taki zmulony, a później znowu zasnąć nie mogę i takie błędne koło. Także coś tutaj będę musiał ogarnąć.
I rzeczywiście mi się podoba, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dużo różnorakich rzeczy sobie powywalałem, sporo rzeczy podelegowałem, także teraz tych projektów mam znacznie, znacznie mniej. Na kilku rzeczach się skupiam, to jest przede wszystkim na moim rozwoju szachowym, na rozwoju moich tam kanałów, YouTube, Twitch i tak dalej. No i też wiadomo, praca dla chess kropka comu. I właściwie na tych trzech rzeczach bym się chciał skupić i yy, znaczy to jeżeli mówię o te zawodowe sprawy, no bo tam dochodzą takie rzeczy jak ślub, tego typu yy, atrakcje. No ale jeżeli właśnie chodzi o te zawodowe, to nie chciałbym brać żadnych nowych projektów, żadnych nowych pomysłów. Ja właśnie jestem taką osobą, że mam dużo tych pomysłów, dużo rzeczy bym chciał zrobić, ale tak z doświadczenia wiem, że jak wszystko naraz, no to wszystko wychodzi beznadziejnie, także lepiej na paru rzeczach się skupiać i właśnie to w tym roku bym chciał zrobić. Także nie sądzę, żebym ten rok skończył już z tytułem G M A, ale myślę, że takie dwa czterysta pięćdziesiąt jest w zasięgu. Jeżeli chodzi o I M A, to tu się całkowicie nie przejmuję, bo ten poziom to myślę, że mam już od dawna. No i teraz kwestia, żeby tam jeden turniej siadł, no to w, w ciągu roku bez problemu co najmniej jeden siądzie. Także mam nadzieję, że skończę ten rok z rankingiem dwa czterysta pięćdziesiąt, tytułem I M A. Jakby jeszcze siadła jakaś norma na G M A, no to już w ogóle byłoby perfekto. No więc w takim razie koniecznie daj znać w komentarzu, jakie ty masz plany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jeżeli chodzi o szachy i inne rzeczy. No, ten odcinek taki przegadany, ale chciałem właśnie o tym opowiedzieć. Także cóż, śledźcie, śledźcie moje poczynania na dawid szachuje kropka p l. W prawym górnym rogu jest strefa kibica, tam zawsze wrzucam wszystkie linki do turniejów, które gram, do transmisji tych turniejów, także możecie śledzić, jakie to nowe debiuty będą wrzucane do repertuaru. Także cóż, dzięki za uwagę, pa! Pamiętaj zostawić komentarz czerwie czerwika.